400 tysięcy złotych kary dostaną politycy, urzędy i duże firmy, które pozywają osoby, które ich krytykują, tylko po to, żeby ich uciszyć. Od lat władza i korporacje używały pozwów jako broni. W skrócie, ciągasz kogoś po sądach tak długo, aż się podda, bo nie ma na to czasu, pieniędzy i nerwów. Ale koniec tego, bo Trybunał Europejski wymusił na krajach członkowskich nowe przepisy. Jeśli sąd uzna, że pozew miał na celu uciszenie krytyka, powód może dostać nawet 400 tysięcy złotych kary. Brzmi jak zapewnienie równych szans? Z jednej strony tak, ale z drugiej, jeśli ktoś naprawdę naruszył czyjeś dobre imię, to firma albo polityk powinni móc się bronić. Ale teraz mogą się obawiać, że za pozwanie krytyka mogą dostać ogromną karę. Więc czy to oznacza, że teraz każdy będzie mógł ich bezkarnie oczerniać? W końcu to, czy pozew był zasadny czy niezasadny, ocenia sędzia, a on działa subiektywnie. Czy to koniec kneblowania wolności słowa, czy może początek nowego absurdu, który sprawi, że firmy i urzędy będą bały się bronić? Podziel się swoją opinią w komentarzach, a jeśli potrzebujesz pomocy prawnej, jestem tu dla Ciebie.